Co, weź, bo ty teraz będziesz z nią jechał, nie? Weź, powiedz jej, że ma wpierdalać ogień w podłogę.
Ja jej nie powiem. Ja jej nogę docisnę do ziemi.
A, to jak tak, to spoko.
Albo ją zdenerwuj.
Ej, słoneczko, ja myślałem, że to naprawdę coś strasznego, a to tylko ślady walk. Proszę bardzo, o. Halo, wszyscy razem, halo, halo, wszyscy razem, kombin, kibicujemy mocno Kamilce, tak, wszyscy razem, mocno, tak, trzymamy kciuki.
Halo? Tak, bardzo, bardzo. Mocno, mocno trzymamy kciuki.
O, Wallace. Cześć, witajcie. No dzisiaj piąteczek, dzień spedycji logistyki. A czemu? Temu, że wybieramy się na trening do Kielc. Właśnie w tym momencie jadę do Buczyński Rent, skąd wypożyczałem przyczepkę. Ogólnie, jeżeli jesteście z okolic Białegostoku, to polecam podjechać do nich, jeżeli potrzebujecie jakiejś przyczepki, czy, czy busa, czy coś, bo zaczynają się chłopaki tutaj rozwijać. I cóż, no, biorę przyczepkę i jadę się pakować pomału, bo dzień mamy krótki, a ogarnąć musimy wszystko tak jak należy. Jest i ona! Bierzemy tą przyczepkę, bo będzie w sam raz na wysokość, żeby nie stwarzała za dużych oporów powietrza, bo jednak jedziemy trzydzieści dziewięć, więc nie może nam zbyt dużo spalić paliwa. Ja wiem, że to jest w gazie i w ogóle, ale to musi być ekonomiczne. O, jakie ładne trzy sześć, ja pierdolę. Dobra, lecimy. Kurde, jaki piękny zestaw wyjazdowy, proszę Państwa, a jaki ekonomiczny i wygodny. Wow. No, to jest przyczepka od Buczyński Rent. Chłopaki mają swoją siedzibę w Łyskach koło Białegostoku. E, łysi nie są, spokojnie, a czy lubią łyski, to musicie ich zapytać sami, kiedy pojedziecie wypożyczyć jakąś przyczepkę, lawetę albo bus. Bo tak jak wcześniej wspominałem, chłopaki się zaczynają rozwijać i zaczynają mieć coraz więcej rzeczy w swoich ofertach. W swojej ofercie. W swoich ofertach, chuj tam. Nie, mniejsza w to. Także tak, w każdym bądź razie przyczepka jest piękna. Zaraz będę ją ładował, bo mamy trochę kółek i trochę części. Także działamy.
Piękny cały zestaw jest załadowany. dziesięć sztuk kółek z oponkami. Zapasówka D trzydzieści dziewięć. sześć sztuk na zapas samych oponek, dyfer plus dwie półosie. Jakiś kocyk, żeby się położyć, gaśnica, klucze, zestawy. Dobra, plandeka pod samochód, w razie W jakieś przewody na wszelki wypadek, szczotki, manometr, klucze. Dobra, chyba wszystko. A, świece zapłonowe, dobra, są w samochodzie. Co jeszcze? Hmm, o, miejsce będzie na walizki i bimber. Kurde, chyba wszystko. Chyba wszystko. Jeszcze część jest W trzydzieści, baniaki na paliwo, podnośnik. Dobra, będzie wszystko na ten wyjazd. Niczego raczej nam nie powinno już zabraknąć. Zajebiście. Oponka jest zużyta. No nieprawilnie, nieprawilnie w tym przypadku. Tu jest bardziej prawilnie, ale widzicie, geometrię trzeba ustawić, bo nie łapie tak jak powinno. Tup tam se, tup tam se i czekam na limuzynę. Ale tu nie ma limuzyny! To jest, proszę Państwa, pomoc drogowa, bo jedziemy właśnie po E trzydzieści.
Dzień dobry!
Cześć Hubert!
Cześć.
Siemanko.
Mam nakremowane rączki, uważaj.
O, proszę bardzo, pomoc drogowa, Auto Plus Płoszkiewicz. Żeby nie było.
Hi!
E, zobaczcie, jakie ma, jaką mamy piękną kierowniczkę. Cześć, daj buziola.
Cześć!
Mm.
Zro zrobi mi tu reklamę.
Zrobię jej to reklamę, nie?
Zrobiłam miejsce, wam posprzątałam.
Dobrze, to już zaraz ten. Już się będziemy pakować i jechać po trzydzieści. Jesteśmy na miejscu. Tak, dzieciaczki. Tak właśnie.
Nie mogę się, nie mogę się doczekać.
Ja też nie mogę się doczekać, zobaczyć, jak w połowie jest oklejona, bo na razie jest tylko w połowie, co prawda. Bo zderzak nie przyszedł jeszcze.
Najważniejsze, że cokolwiek jest naklejone.
Tak jest. Oblepiaczek om. Tak właśnie, już idziemy do chłopaków zobaczyć, jak to wygląda.
Oni cię oblepią.
Dobra, jesteście gotowi? Bo ja w sumie nie.
Dzień dobry. Cześć. O ku... Dobra, cześć. Cześć, chłopaki. Ja pierniczę, ale kozacko. I to jest dopiero w połowie oklejone. Ale piękna jest. A to jeszcze zderzaczek przyjdzie, ten co nie przyszedł. Nie, no jest bajka. Już mi się to podoba. Takie niedoskonałe jeszcze, bo brakuje kilku elementów, ale robi robotę. No, jest fajnie. Jest fajnie, muszę przyznać. Oklejona w połowie. Zaraz lecimy na geometrię, żeby zniwelować tą potężną japę. Jesteśmy na miejscu. Firma Eltras, gdzie będziemy robić geometrię. To co, dzieciaczki, rozpakowujemy furkę, nie? Tak. Okej. A co my tu mamy? O! Jakiś driftowóz. Kominek tutaj. Uuu. Cześć, Adrianek. Wiem, że jesteś w górach aktualnie, więc yy, zobaczysz to za jakiś czas, jak będziesz oglądał vlogaska. Proszę bardzo, tak. Twój samochód też się na nim znajdzie, żeby nie było.
Uda się?
No musi się udać. Zawsze są dwa uda. To się uda. Gruby kręci śruby. Czy będziemy teraz mieli odpowiednią wysokość? Zaraz się okaże.
To co, próbujemy dalej?
Again.
O!
Czy to jest to?
Teraz wchodzi ciasno. Nie, musi być troszeczkę przerwy, bo jak zawieszenie będzie pracować, to żeby nam laminatu nie zerwało, nie? Także teraz jest git. Dobra, lecimy z drugiej strony. O co chodzi?
A, no chciałem ci kręcić, myślałem, że ten.
Nie. Nagrywasz?
Tak.
Pięć. Tyle milimetrów zostało nam regulacji. Z sześćdziesięciu. Czyli o pięćdziesiąt pięć milimetrów to opuszczamy <laughs> i zobaczymy. Zresztą widzieliście z tamtej strony. Zobaczymy teraz, jak ta strona siądzie i jak to będzie wyglądało. Bo na pewno będzie delikatna różnica. Mmm, mm, jasno. Dobrze. Tak samo z tej strony. Bardzo dobrze. Także montujemy jeszcze lampy przy okazji. Dokładnie. Żeby nie tracić czasu, nie?
Wcale nie wszystkie przygotowania na ostatnią chwilę.
Nie, nie, nie. Wcale nie.
A, a kiedy, a kiedy wyjeżdżamy?
Nic a nic. Yy, no, dzisiaj, nie?
Ile nam zostało czasu?
Jakieś, jakieś ładne parę godzinek.
Dużo. No, mamy czas. Spokojnie, tyle co tak naprawdę to teraz. Nie, to niewiele. Kurde, no zostawiłem nakrętkę, ja pierdolę, co za dzban. O.
Przepraszam panów. Jak panom... Ja, piździ tu co? Jak?
Kupiłem ci cztery perły.
Boże kochany, ale to było słabe.
Jak piździ?
Jak w Kieleckim. Kadu, kurwa, odsuń się, bo szybę wybijesz głową. <laughs> Tak, tak było. Tak? Dzień dobry, jak panią się jechało?
Bardzo dobrze, mamy świetnego kierowcę.
Czy był spożywany alkohol podczas trasy?
Nie. Nie.
I to jest bardzo złe. O matko, nie widać. Proszę, za, proszę, proszę zapalić światełko w lawecie.
Nie.
W środku.
Nie.
Jesteśmy niewyjściowe.
Czy są panie zmęczone?
Tak, a nie pogała!
Aha. Ale zaraz będzie e, lany alkohol, jak zajdziemy do środka.
Wiesz co będzie? Będzie grana poduszka.
Ta, chyba ty. <laughs>
Cześć Patryś, mamy z taką sprawą.
Chcielibyśmy Ci życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i dużo pieniędzy i wymarzonego samochodu.
Tak, i składamy tobie najszczersze życzenia.
Także przyłączajcie się razem z nami i złóżcie w komentarzach życzenia dla Patrysia.
Patryś, Pysiu mój zajebisty. Cieszę się bardzo, że cię poznałem. Ogólnie chciałem ci z całego serduszka swojego życzyć wszystkiego co najlepsze, szczęścia, zdrowia, zdrowia przede wszystkim, bo jak będzie zdrówko, to wszystko inne przyjdzie jakoś samo. Żeby spełniły się twoje najskrytsze marzenia. No i co mogę więcej życzyć? Nie wiem, co sobie tylko zabrakniesz. Trzymaj się.
Drogi Patryczku, razem z Barem chcielibyśmy życzyć Ci dużo zdrówka, szczęścia, miłości. Przede wszystkim zdrówka i żebyś był wiecznie zadowolony z kompakta. Jakiś chuj włamuje się do E trzydzieści Kamili. Proszę pana, to nie jest pana samochód, proszę go zostawić. Halo! Halo, proszę zostawić ten samochód w spokoju. Nie słyszę. Matko Boska, dzisiaj jest drift day. Fajnie, nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł się przejechać z motofretką w Kielcach, naprawdę. Tak. W końcu nastał ten dzień. O, piękna B M S-ka jedzie. Matko Boska. Ale tu lepsza jest. O nie, ona jeszcze... Ona nie skręca na nas. A, a to jest Iza z y, Maxem. Tak. Super, Maxa B M K jest super. Super. Umyć pani szybkę? O kurwa, jak wysoko!
W trzech kółkach, e, takich dość nietrafnych z mojej strony, e, odpiął nam się wydech od kolektora, czy jakoś tak. Zaraz wam to Daniel powie profesjonalnie, także będziemy naprawiać. Co zrobiliśmy?
Yy, pojechałem rozgrzeć oponki i wydech się odkręcił, stwierdolił, yy, spierdolił, stwierdolił.
Dlaczego ty rozgrzewałeś oponki, a nie ja?
Bo chciałem się przejechać koniecznie, zobaczyć jak to idzie. Kibicujemy Kamilce ostro, tak? Tak.
Zaczęłam z hydro, czy pani to widziała?
Widziałam, widziałam, jak było.
Kurwa, zajebiście. Słyszałam, że pani jedzie ze mną.
O, oczywiście, jak najbardziej.
Jak się pan bawi?
Zajebiście.
A pani?
On kłamie, on chciał do domu.
Ja chcę do domu.
Masz lewetę, możesz się spać. Przejedziesz się ze mną, chcesz się ze mną przejechać?
Tak, tak, tak. Już możemy? Proszę.
A wy jak się bawicie?
Wspaniale!
A, ale pod jednym warunkiem.
Się nie bawię.
Kurwa, żeby było słodko, to by było lepiej.
Pod jednym warunkiem.
No.
Żebyś napierdalała bokiem, a nie jechała na czasówkę.
Dobrze.
Ej, słoneczko, ja myślałem, że to naprawdę coś strasznego, a to tylko ślady walki. Proszę bardzo, o. Masz! E, Patryk cię wkurwi i będziesz zapierdalać, co? Wiesz co, weź, bo ty teraz będziesz z nią jechał, nie? Weź, powiedz jej, że ma wpierdalać ogień w podłogę.
Ja jej nie powiem. Ja jej nogę docisnę do ziemi.
Albo ją, albo ją zdenerwuj.
A, to jak tak, to spoko. O!
Zdenerwuj ją.
Wkurw ją, albo ja ją wkurwię, to by wyjdzie lepiej. Chociaż nie, ty może i lepiej się postarasz.
Ja już ją wystarczająco wcześniej wkurwiłem.
<laughs> A ty to, słoneczko, co o tym sądzisz?
Tak, to jest dobry pomysł. Myślę, że to za, zaowocuje.
Kamilka, bo to nie tak, że ja nie chcę z tobą jeździć, tylko ja cię ch- chciałem wkurwić trochę. Tylko trochę.
Tak. Uśmiechnij się ładnie, popatrz na mnie. Poczekaj,
Kurwa nie!
Simba! Simba! Dlatego ci powiedziałem, że ja to zrobię. Mago! Mago! Mago!
A to widziałeś, jak wygląda przemoc Ja pierdolę, patrzcie. Ej, weźcie jej, kurwa! To będzie gotowe za dwa tygodnie.
Auto będzie gotowe za dwa tygodnie.
Auto będzie gotowe za dwa tygodnie.
Auto będzie gotowe na dziś.
Nie!